Klaps!
Aha, że ty chciałaś, że już, no widzisz, a my tak sobie tu czekamy. No dobra, czekaj. Dzień dobry, witamy Was w kolejnym odcinku BabaStudio. Cześć Madziu.
Cześć Kasiu!
Co my dziś mamy na talerzu?
Dzisiaj na talerzu serwujemy Wam słońce w produktach. Będziemy się, drogie babowe subskrybentki i subskrybenci, będziemy się muskać słońcem, czyli bronzery na tapecie.
Tanie i drogie. To co, to może ja zacznę od tych takich tańszych.
Zacznij, Kasiu.
Pierwszy taki mi tutaj się, że tak powiem, nawinął, to jest NYX. Jest to kolor Deep Tan i jest to produkt, który został mi polecony z 2 lata temu przez Dr. Makeup Martę Iwańską i słuchajcie, kocham go, on jest dość ciemny, ale uwielbiam go przy takich mocnych opaleniznach, gdzie już człowiek tak trochę nie wie, czy to już tak jeszcze ciemniejszy, czy tak już...
Czy jeszcze bronzer nakładać już nie?
Czy jeszcze bronzer, czy to już nie warto? Słuchajcie, ten bronzer idealnie podkreśla pięknie opaloną, mocno opaloną skórę. Więc ja generalnie lubię jego intensywność, lubię jego krycie, ma dość mocne napigmentowanie, ale pięknie wygląda, nie smuży, polecam serdecznie. Cena w granicach do 40 zł.
Moją propozycją tanioszką, o której już też wspominałam wcześniej w innym odcinku, to jest, słuchajcie, niezawodna marka Bell Hypoallergenic i to jest bronzer Contour Powder i to jest, słuchajcie, produkt, który kosztuje dyszkę. Jego odcień to 01 Cinnamon Fusion. Słuchajcie, bardzo neutralny kolor właśnie bronzera, który sprawdzi się do osób i o zimnej, i o ciepłej karnacji. Generalnie możecie kupować ten produkt naprawdę w ciemno. Bardzo daje radę, do tego świetnie pachnie cynamonem. No i cena jest po prostu rewelacja, 10 zł, także warto wydać, zaryzykować, bo naprawdę jest totalnym sztosem.
Ja chcę powąchać. O matko, jak on pachnie ładnie. Tak, jasne. Słuchajcie, no to tanioszka z marki Physicians Formula, szczerze mówiąc nie wiem, jak to się do końca czyta, Bronze Booster. To jest taki kolor, zobaczcie, bardzo delikatny. Idealny dla osób takiej jak ja, czy Madzia, gdzie my porcelaną świecimy całe lato.
Z kilometra.
<laughs> Tak, z kilometra. I chcemy po prostu nadać sobie troszkę konturu z lekką opalenizną, ale bardzo subtelną. Słuchajcie, no kolor jest cudowny. On tak tutaj sprawdzam, czy on ma jakąś nazwę w kolorze, ale nie, tutaj jest po prostu Glow Buster, Boosting Pressed Bronzer. Tak, coś...
W ogóle cała ta seria, bo ty, Kasia, masz też jeszcze Kolejne butter bronzery.
Tak, bo ja zaraz Jeszcze.
Ja uwielbiam, słuchajcie, tą markę i naprawdę to są sztosy w dobrych cenach.
Tak, bo słuchajcie, no produkt kosztuje, żeby nie skłamać, ten akurat, ja go kupiłam chyba po 20 zł, naprawdę.
Tak, można go...
Można dostać go w dobrej cenie.
Tak.
Mówię, jeśli chodzi o jakość, o intensywność, to jeżeli jesteście takimi osobami, bladziochami, które potrzebują lekkiego nadania kolorku, lekkiego konturingu, to ten produkt się świetnie do tego sprawdzi.
Moją propozycją jest kultowy produkt, który większość z Was na pewno zna. Kasia, ty oczywiście znasz go, nie?
Tak, pięknie pachnie.
Wibo Beach Crusher Body and Face Bronzer. Słuchajcie, produkt kosztuje 2 dychy, jest po prostu genialny do ciała, żeby, słuchajcie, powiększyć sobie biust, co tam chcecie, po prostu musnąć się słońcem, wykonturować twarz. Odcień, ja mam tutaj 01. On też ma przepiękny kolor dla osób, które właśnie są blade, tak jak my.
Mhm.
To po prostu nie zrobicie sobie tym produktem krzywdy, bo z tymi produktami do konturowania, do bronzerami jest zawsze problem, jak są za zimne, prawda, Kasia? To dają taki efekt brudu na twarzy po prostu.
Tak, bo można... Tak. Szarości po prostu.
Szarości. A w przypadku jak mam takie neutralne, lekko w ciepłych odcieniach, to po prostu jest efekt tego fajnego muśnięcia słońcem.
Mhm.
On do tego świetnie pachnie takim latem, po prostu kokosem.
Pięknie pachnie. Tak.
Żyć nie umierać, 2 dychy warto po prostu kupić.
Tak. Słuchajcie, no i dalej tutaj ciągnę temat marki Physicians Formula.
Wielkie serduszko. <laughs>
<laughs> To jest Butter Bronzer i ja mam tutaj dwa kolory, Sunkissed Bronzer i Light Bronzer. Ten Sunkissed jest troszkę ciemniejszy, jak widać, bardziej wykorzystany przeze mnie. I ten lightcik jest jaśniejszy. Ten light, jak sobie porównywałam tutaj z tym produktem, faktycznie całkiem podobny. Tak czy siak, do czego ja stosuję te produkty? Właśnie do takich bledziochów. Bardzo lubię konturować męskie twarze. Jeżeli jesteście wizażystkami i potrzebujecie produktu, który pięknie nada takiej leciutko ciepłej tonacji, subtelnej, szarej cerze męskiej, to słuchajcie, jest to bardzo dobry produkt właśnie do tego.
Tak. Bardzo taki subtelny jest.
Nie będzie Wam robić żadnych smug, nie robi pomarańczowej twarzy, więc też dziewczyny, jeżeli lubicie w dobrych cenach lekki efekt.
I pięknie pachnie.
A tak, bo to jest kokosowe w ogóle, zapomniałam Wam powiedzieć, to jest kokos. I faktycznie, tak, faktycznie jak otwieram pudełko, to każdy się pyta, co tak pachnie, to pachnie to.
Zawsze tak. Tak, tak, u mnie tak samo.
<laughs> Tak, więc słuchajcie, zrobimy Wam swatchy, to zobaczycie te kolorki. W każdym razie do wykonturowania, lekkiego nadania subtelnej opalenizny, nawet przy cerach męskich, polecam serdecznie.
Ode mnie ostatnia propozycja z tanioszek, znana również, Golden Rose. Słuchajcie, to jest Teracotta Powder.
Ja kocham.
To nie jest stricte bronzer, ale słuchajcie, nie musicie kupować sobie dokładnie produktu, który ma w nazwie nazwę bronzer, bo możecie fajnie sobie po prostu wykonturować twarz, przybrązowić się pudrami po prostu, bo tutaj chodzi bardziej o dobry odcień.
No oczywiście.
I tutaj propozycja to jest z kolei Golden Rose 03 i 04.
Dokładnie.
Trójka jest bardziej właśnie taka lekko opalizująca, bardzo subtelna dla osób bladych, a czwórka z kolei jest trochę ciemniejsza, jak już jesteście też muśnięte słońcem, natomiast ta trójka i czwórka nie będą dobre dla takich osób mocno opalonych, bardziej na zasadzie przypudrowania twarzy, nie?
Tak, bo one będą po prostu za blade.
Za jasne.
To, co zauważyłam w tej czwórce, bo czwórkę akurat prywatnie używam, ona faktycznie ma lekkie, subtelne światło w sobie, więc jeżeli lubicie efekt matu, polecamy trójkę bardziej wtedy, bo trójka jest bardziej matem, czwórka ma w sobie to subtelne światło, ale też bardzo ładnie właśnie konturuje twarz.
Tak. Matu to... Tak.
No to teraz zaczynamy z tymi droższymi markami. Na pierwszy rzut mi się tutaj trafiło w moją łapkę Anastasia. Tutaj mam kolor mahogany, tak to się chyba czyta, w każdym razie jest to bardzo ciemny odcień, też polecany przez Dr. Makeup na szkoleniu. On jest taki, bym powiedziała, no zobacz, on jest taki, że ja go używam głównie do takich oliwkowych cer, które są po lecie, po wyjeździe gdzieś za granicę, bardzo opalone, naturalne opalenizny, które są wręcz spalone tym słońcem i potrzebujemy takiego idealnego podkreślenia jeszcze tej opalenizny, to wtedy ta Anastazja nam się sprawdzi.
O ja, no faktycznie. Tak, bardzo opalone.
No przy takich bardzo mocnych solaryjnych, na szczęście to się coraz rzadziej zdarza, mówię na szczęście, no bo wiadomo, że solaryjna opalenizna również jest niezdrowa, więc mam nadzieję, że no właśnie <laughs> tych solaryjnych będzie coraz mniej. W każdym razie, jeżeli jesteście posiadaczką tego typu cery, która jest bardzo opalona naturalnie bądź też po solarium, to to będzie idealny kolor dla takich naprawdę mocnych, konkretnych sytuacji, gdzie ta cera jest bardzo opalona. Ten kolor będzie wtedy w sam raz.
Słuchajcie, propozycją już z wyższej półki jest marka, którą, Kasia, ty też kochasz, nie?
No kocham.
Hourglass, po prostu marka, która słynie z naturalnych cieni. Generalnie naturalność to jest ich drugie imię, jeżeli chodzi o kolorówkę make-upową i w ogóle o wszystkie produkty. I tutaj ta propozycja to jest Hourglass Ambient Radiance Bronze Light. Słuchajcie, to jest przepiękny bronzer, który jest taką formą terakoty z lekkim rozświetleniem.
Mhm.
On jest fajny właśnie dla jasnych karnacji i dla takich po prostu neutralnych. Znowuż ten kolor nie będzie dla osób bardzo opalonych, w przeciwieństwie do Anastazji, nie Kasia?
Tak, bo Anastazja to jest takie, znaczy ta Anastazja i ten NYX to jednak dla takich jak potrzebujecie do mocnych opalenizn, bo no, czyli tych ciemnych kolorów, te dwie propozycje są idealne.
Tak.
Także ten kolor po prostu jest przepiękny, ma lekką drobinę, przez co fajnie jakby też rozświetla skórę, że ta skóra jest taka muśnięta słońcem.
Satynowe wykończenie.
Tak, tak, dokładnie. I koszt jego około, nie wiem, 120 zł w Sephorce.
No to nawet nie jest tak źle.
No, tak.
Mhm, super. No to ja tutaj pokazuję też kultowy. Kultowy Dior Backstage.
Backstage.
No kochamy w ogóle, kochamy serię w ogóle, tak, markę tutaj akurat, znaczy markę tutaj tego Backstage'a.
Raduje się serduszko. Cała marka.
Bardzo fajny, ja mam tutaj czwóreczkę neutral. Kolor jest faktycznie neutralny, on nie jest ani zimny, ani ciepły, on jest neutralny. Ma dość specyficzną konsystencję, on jest dość twardy. Aczkolwiek ja w ogóle uwielbiam nim konturować też męskie twarze, uwielbiam konturować jasne cery oraz uwielbiam robić nim make-up oka. Zresztą notabene dzisiaj mam make-up oka nim zrobiony.
Mhm. No tak, bo to jest tak samo jak w poprzednim odcinku mówiliśmy wam o różach, że można je stosować na oko z bronzerem. Oczywiście też oko malujemy bronzerem, nie?
Tak, znaczy powiem tak, jeżeli lubicie takie oko naturalne, nude, trochę taki naturalny make-up oka, make-up no make-up, no to tego typu produkty, Boże, no polecam serdecznie do make-upu oczu.
Realne. Jak najbardziej.
Cena niespełna 200 zł, około 190. Jeszcze nie powiedziałam Wam ceny Anastazji, około 180 zł.
Dobrze, i zbliżamy się chyba
Do tych najwyższych cen? <laughs> Nie, to u Ciebie.
do wisienki na torcie najdroższego produktu. Charlotte Tilbury, miłość od pierwszego wejrzenia. Dokładnie, od samego pudełka, które przyciągnęło nas z kilometra w Sephorze, wołało podejdź do mnie.
Pudełko jest cudowne. Halo, bierz mnie!
<laughs> Halo, bierz mnie. Słuchajcie, to jest bronzer, airbrush bronzer i tu mamy jedyneczkę i dwójeczkę. Jedyneczka dla bledzioszka i dwójeczka dla osoby bardziej opalonej, aczkolwiek tą dwójeczką fajnie też można, nie?
Znaczy nadal można przy jasnych karnacjach, no przy ciemnych się nie do końca sprawdzi, bo jest jednak za jasna, prawda?
Opalić. Tak, za jasne.
Ale z tego, co rozmawiałam z koleżanką, która, że tak powiem, ma cała te wszystkie odcienie, no to tak trójka, czwórka to już są na takie bardzo opalone karnacje, ciemne oliwki, to wtedy jak najbardziej trójka, czwórka, natomiast do tych bledziochów jedyneczka i dwójeczka wjeżdża jak w masło.
Tak. Tak. Jak dokładnie, jak masełko i to, co jest świetne w tej marce, słuchajcie, jest to wydatek duży na pierwszy raz, jak kupujecie, bo kupujecie też z opakowaniem, ale później możecie sobie
Wkład.
uzupełnić wkład. I wkład w kasie ile wtedy kosztuje, bo generalnie produkt kosztuje około 250 zł.
Mhm. Nie wiem, czy około 100, max do 150, nie chcę skłamać, bo teraz już trochę nie pamiętam.
100 zł chyba, czy 150 zł.
Ale no na pewno wychodzi zdecydowanie taniej niż w tym opakowaniu całym, więc jest to bardzo fajna, ekonomiczna sytuacja.
I jest bardzo wydajny, bo też ma 16 gram i wykonanie tego jest bardzo solidne i jest świetne lusterko w środku, więc na lato możecie się śmiało przy tym lusterku po prostu pomalować też.
Dość dużo. Tak, ja teraz sobie od razu automatycznie sprawdzam, ile tutaj mają inne te pudry, gramatury. Ten ma 11, ten ma 10. No te boostery mają po 9, więc bardzo mało. I ten też ma 9.
Wibo ma 16.
Ojej, no to też go dużo.
No, tak.
No i słuchajcie, ja tu mam, paleta już jest stara w kontekście stara, że teraz raczej tej palety nie uświadczycie, ale to jest Benefit. Bardziej mi zależy na tym, żeby wam pokazać dwa moje też ukochane produkty bronzery. Kolor tak, Hoola i Hoola Caramel.
Świetny on jest.
Hulę zwykłą używam właśnie do takich naturalnych, neutralnych cer, ni chłodny, ni ciepły kolor.
Mhm.
Nie smuży, nie robi efektu plam, bardzo ładnie też przy męskich twarzach, cerach się sprawdza. Natomiast ten karmel przy takich już cieplejszych tonacjach, przy opalonych, generalnie w ogóle pięknie pachną. Produkt pojedynczy kosztuje około 185 chyba złotych, plus minus.
Mhm.
W każdym bądź razie oba kolory uwielbiam i mam jeszcze w pojedynczych też tam innych jakichś mniejszych zestawach, no to hulę mam wszędzie właśnie tak wygląda jak tutaj, czyli wszędzie jest po prostu <laughs> zjedzona. Słuchajcie, jak lubicie Benefita, jego jakość, bo jakość mają świetną, polecam serdecznie Hoola i Hoola Carmel.
Bo też ma świetne produkty.
Ceny już znacie. Takie są nasze propozycje. I tanie, i drogie. Naprawdę można znaleźć, każda, jak ktoś mówi, każda zmora znajdzie swego amatora, więc te nasze produkty również znajdą swoich amatorów. I od jasnych do ciemnych karnacji.
Tak. I to są tylko, słuchajcie, nasze propozycje.
To są nasze.
Tych produktów świetnych jest bardzo dużo na rynku. My też miałyśmy, jak tutaj przyszliśmy z kosmetykami, miałyśmy dużo większy wybór i był gigantyczny dylemat, co wybrać, a co nie wybierać. Więc jakby jeżeli się chcecie, to się oczywiście zasugerujcie i wtedy wspomnijcie o tym w komentarzu, że skorzystałyście z naszej rady. I tak, może je znacie, a jeżeli wy macie jakiś świetny produkt godny polecenia, to koniecznie też skomentujcie, to my chętnie po prostu też sobie przetestujemy.
Może znacie te produkty też. Mhm. Oczywiście. Zapraszamy do subskrybowania i też skoro już mamy lato, mamy sezon też ślubny, słuchajcie, na naszym kanale mamy makijaże i letnie w Madzi wykonaniu i propozycje dwie ślubne, tak?
Tak. Ślubne.
Więc serdecznie zapraszamy, podlinkujemy Wam te odcinki, tym samym zapraszamy do subskrybowania kanału i do oglądania filmików.
Tak jest. Słonecznego dnia.
Buziaki, pa!